Siemanko, tu to jest kolejny odcinek z mojego świata survivalu. Nagrywam go jeden po drugim. No, oj, dobra. No to jedziemy, nie? Teraz tu się zabudowałem, żeby zrobić całe... Jak widzicie, już mam diamentowy mieczyk, nie? Przygotowany na wojnę tutaj. Żelazny ekwipunek mam, tu w ogóle to wszystko przygotowane już jestem. Zrobiłem to poza odcinkiem, bo to strata czasu jest. Jak na odcinek. Więc tutaj sobie teraz pokopię. Mój komputer teraz oddycha. Pewnie będziecie to słyszeć strasznie głośno. Jak się tak, bo ja mam laptopa i to naprawdę takie łajno tutaj tylko nic, nic. Ja już tu zrobiłem waypointa, skrzynkę, wszystko. Myślałem, że tu będzie coś, a nie. I łajno. No co, no trudno, nie? To może widzimy się za chwilkę, jak coś tu znajdę, bo to ten... Okej, no to do zobaczenia za chwilkę. Patrzcie, kogo my tu mamy. Kolejnego ogra. Może kolejny nadam nam do diaksy. Tylko o ile przeżyjemy. What? Nie dał. Co za Andrzej? Endermanem my tu nie zadzieramy. O i kolejny. No jak ładnie. Tylko niech mi się trochę życia zregeneruje, bo z pół serca to ja tam szedł nie będę. Może nam kolejne diaksy da. O nie! O nie! Jest, dał diaksy! Jest! Ile? Dwa znowu? Tak. No ale zawsze coś. No to naprawdę fart jak nic. Jeszcze może wbijemy 20 level, to kolejne serduszko by nam dało. Pamiętam, jak jeszcze nie nagrywałem, to kiedyś miałem takie trzy paski, bo już teraz już ja mam po aktualizacji tą modyfikację na serduszka. Ale kiedyś to było tak, jak ma, nie wiem czy znacie Blowa, na pewno znacie o co to. No i on ma tak, że ten, to miałem trzy paski takich. I to miałem chyba 50 level. O, tu gdzieś creepera słyszę. Tu pamiętam coś było. Jeszcze O, siema, nasz kumpel. Nie. Dobra, o, kolejne diaksy, jest. Dobre. Ile już 4 mamy, dobrze jest. A, tu wyjście jest, tak?
Nie no, ale tak ja po cave'ach mogę chodzić, diaksy za nic prawie. Wojna to zbytnio nie jest. <laughs> No trochę zabiera życia, to muszę mu przyznać. Stumujemy tą wodę, bo ona nas tu będzie spychała. To sobie możemy tu ładnie to żelazo zabrać. Okej, jeszcze tą wodę. Dobra, jeszcze zjedziemy sobie. I tu nic nie ma. Tak jak myślałem. <laughs> No ale co? Jedziemy dalej, nie? Nie będę rozpaczał. Nie będę rozpaczał. Okej, może tu coś będzie. A! Ten wariat śmierdzący. Czy wrajt? A, lagozarus. Lagozarus. Okej, dobra. Co? Nic tu nie ma? Niemożliwe. Muszę iść znaleźć jakieś miejsce na domek, bo to nie będę w cave'ach ze skrzynkami siedział, no co. Tylko najpierw to muszę iść po tą skrzynkę. A, nie, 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 jak on tu wpadnie, to mnie dednie zapewne. O nie, ale szybko, zanim jest dzień.
You're hurting me! Stop it!
Dobra, padł. Czy ja już tu byłem? O nie, ten śmieć. Nie cierpię tych szczurów. O, mamy kolejną część tutaj tego naszego cave'a. Myślę, że to potrwa nawet więcej odcinków ten mój cave. Bo nieźle jak na razie tutaj. O nie, czy to jest creeper? Ta. Ale w wodzie on nic nie robi, nie wybucha, znaczy się nic. Bo robić robi chyba. A! Nie, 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 nie wybuchaj. A ty mnie nie bij, ty. Pozwolił ci ktoś w ogóle mnie bić. A jeszcze ciebie rozstrzelimy. Jest, dobra, poległ. Poległ. O nie, woda. O nie, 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 jest. Przetrwałem. Ja wiedziałem, że on tu przylezie. To było pewne. Okej.
O nie, kolejna dawka potworków. O, na szczęście są nie... O, ja cię kręcę, co tu się dzieje? Creeper! Nie! Nie, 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 nie. Z dwóch stron? Nie, myślałem. O nie, jeszcze się... Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie. Ja nie chcę. Jeszcze te Andrzeje się tam przemienili. Nie, to już ja już dednę, to już jest pewne, bo jak spotkam jakiegoś wilkołaka, to ja się chyba tutaj pokroję. Ale nie, idę do skrzynki. I się najwyżej tu wrócę. Dobra, to może zrobię cięcie i widzimy się przy skrzynce. Dobra, jestem przy mojej skrzynce. Biorę... O, ma... Ja nie zauważyłem, bo tak to one padają tam na 3 hity, nawet 4. Może. No ale, no co, no trudno, no jenki. Psi. Bierzemy to, odkładamy to, ale i tak to się przyda, bo już tu jesteśmy, to... No i kładź się spać, okej. Okay. Dzisiaj pojawią się te obydwa filmiki, co teraz nagrywam, bo nagrywam je pod rząd. Dobra, no wracam tam, nie? Jeszcze załączę tak. Okej. Na wszelki już wypadek, nie? Teraz tu się będę motał, tu znalazłem żelazo. O, i okej, tu powinno już wszystko być. O, niestety wszystko. No, gdzie oni są? O, tu już jest jeden Edziu. O, nie gadaj tyle, tylko dedaj. <laughs> Nic nie widzicie, nie musicie widzieć. Poczekam chwilę, niech oni się tam... Okej, poprze. O cholera. Ja cię kręcę. Już normal... O nie, tu jest ogr. Tu będzie ogr. Tylko gdzie?
Nie no, tu gdzieś musi być ogr. Tam jest. Wiedziałem, że on tu gdzieś będzie. No chodź tu do mnie, chodź. Dasz mi diaksy, mam nadzieję. Jest, dał diaksy. Dobry ziomuś. Ciebie już nie lubię. A! Nie! Co mnie podpaliło? Nie, ja dednę, dednę. Nie, jest woda, jest woda, jest woda. Jest! Nie! Co mnie bije? Co mnie bije? Szczur tu gdzieś jest. One się często